Cześć, z tej strony Oskar, witam Was na moim kanale i zapraszam dzisiaj na kolejny filmik z gier na Pegasusa. Przygotowałem dzisiaj cartridge czterysta w jednym, Coolboy, yy, który często się u mnie pojawia, ponieważ jest tutaj sporo właśnie yy, klasyków. Ale jednak najpierw Was proszę, jeśli yy, moglibyście, to dajcie łapkę do góry i napiszcie komentarz pod tym filmem, jeśli chcesz, żeby właśnie mój kanał się rozwijał i żeby nowi widzowie tutaj dotarli, żeby się moje filmy wyświetlały na głównej stronie YouTube'a, to będę wdzięczny, jeśli dasz łapkę do góry i napiszesz komentarz. Na przykład na temat tej gry, w którą dzisiaj gramy, lub możesz polecić jakieś inne gry na Pegasusa. Lub jeśli nie masz pomysłu, to możesz równie dobrze wysłać kropkę lub napisać K D Z komentarz dla zasięgu. A jeśli jesteś nowy lub oglądasz mnie od niedawna, to będzie fajnie również, jeśli dasz suba. Oraz zachęcam Ciebie, żebyś obejrzał starsze filmy, których na kanale mam nagranych ponad tysiąc. Także tak jak mówiłem, cartridge czterysta in jeden i zobaczcie, na pozycji numer dwieście siedemdziesiąt dziewięć jest Indiana Jones. Zobaczymy jaki, bo było kilka różnych Indianów Jonesów na Pegasusa, na N E S-a. Czy to będzie Chronicles of... Tak, to jest Indiana Jones, The Young Indiana Jones Chronicles, czyli młody Indiana Jones. Był kiedyś taki serial, właśnie w, chyba w latach dziewięćdziesiątych, jeśli dobrze pamiętam, bo gra z dziewięćdziesiątego drugiego roku jest. Przed chwilą mieliśmy tam podaną datę. Yy, z dziewięćdziesiątego drugiego roku, a serial leciał w Polsce właśnie chyba w latach dziewięćdziesiątych na jedynce, pamiętam. Jakoś wieczorami, tam osiemnasta, dziewiętnasta, coś takiego. Już teraz dokładnie nie pamiętam. Ale nie lubiłem tego, szczerze powiedziawszy. Jakoś, jeśli już, to wolałem tego oryginalnego, ten z Harrisonem Fordem, te filmy, a ten serial jakoś mi nie podchodził, chociaż może byłem za mały po prostu na to. Może gdybym wtedy był w takim wieku jak dzisiaj, to bym się zachwycał tym, prawda? No, ale było wiele wtedy. W tamtych latach to było jeszcze więcej seriali niż chyba dzisiaj na tych Netflixach wszystkich. Wtedy były, kurde, naprawdę takie pomysłowe różne rzeczy. No, to może kiedyś osobny jakiś filmik o tym nagram, powspominam o jakichś serialach, prawda? Dobra, zobaczmy, jak to się gra. Z tego co pamiętam, to, to jest bardzo trudne, bo już parę razy to uruchamiałem. I nie, chyba nigdy mi się nawet pierwszej planszy nie udało ukończyć, ale zobaczymy. Well, hello there, I'm Indiana Jones and I have few stories to tell you. Czyli to jest Indiana Jones, już taki stary dziadek. Nie wiem, co on ma opaskę na oku, że ślepy jest na oko, czy co, ale już taki stary, to nie jak ten Harrison Ford jeszcze taki był w kwiecie wieku, tylko to już stary. I on mówi tutaj, mam parę historii do opowiedzenia i będzie opowiadał te z młodości. When I, I was a young man, I traveled to Mexico on what I thought was a vacation. This was during the Mexican Civil War. No, czyli jak byłem mały, młody, to pojechałem do Meksyku na wakacje. A było to podczas y, y, wojny w Meksyku, wojny domowej, chyba tak to się mówi. Civil War chyba, no chyba wojna domowa, tak?
Nie znam historii Meksyku, więc no nie powiem, co tam się działo. No. At the time, the Mexican outlaw General Pancho Villa, along with his loyal Villistas troops, czyli y, jakiś tam y, generał Pancho Villa, który był ponad prawem, y, tam rządził razem z jakimiś Villistasami, no nie wiem, kto to jest w ogóle, no. Were waging a war against the Americanos and Federals, czyli prowadził wojnę przeciwko jakimś Amerykanom. Amerykanos to chyba nie Amerykanie, tylko ktoś inny, nie wiem. I jakimś federalnym, nie wiem, czy to chodzi o F B I czy coś, nie wiem. <laughs> Nie mieszkam w Ameryce, to nie wiem. They said their cause was for justice and equality among all Mexicans. Ja to, to nawet nie wiem, co to znaczy, nie chce mi się tego tłumaczyć. Yy, no dobra, mamy jakąś mapkę. Coś tu możemy... Aha, po prostu wybieram, naciskam A i gdzieś tam lecimy. Well, have you decided to join my revolution? A, i to chyba ten cały generał. Pyta się, czy chcesz dołączyć do mojej rewolucji. Villa, you scoundrel. Nie znam tego słowa, pewnie jakiś wulgaryzm. We will never join your cause, czyli nigdy do ciebie nie dołączymy do twojej sprawy. You only want power for yourself, czyli ty chcesz tylko mieć siłę dla siebie. You don't really care what happens to the rest of us, czyli w ogóle ci nie interesuje to, co się stanie z pozostałymi ludźmi. Then stay here until you rot. Haha, czyli zostań tu, a zanim aż zgnijesz. Rot to chyba aż zgnijesz, tak? I śmieje się. Level pierwszy Meksyk. No zobaczymy. Pamiętam, że strasznie trudne to było. B, atak, y, nie wiem, jakimś pejczem, czy co to jest, czy łańcuchem. A, skaczemy. Trochę to wygląda jak Castlevania, ale, ale to chyba nie jest ten sam silnik. Chociaż może. Może. Zobaczymy, jak, jak yy, uderzy mnie przeciwnik i podlecę do tyłu, no to to będzie Castlevania. Jeśli nie, no to to nie. Tu wiem, że można do środka wchodzić. I zbieramy chyba złoto, rozumiem. Trochę podgłośnie, bo nawet ładna muzyczka w tle jest. Kapelusz mamy. Pewnie dodaje jakieś życie czy coś. Dalej tutaj nic nie ma w tym pomieszczeniu, w tej kopalni. Kaktusy powiem, że ranią, to idziemy górą. I, i łatwo tutaj zginąć. Czekaj, to chyba można rozwalić. Ten dzbanek? Nie. Chociaż... Serio? Nie. Dobra, znowu kopalnia. Sztylet mamy. I możemy rzucać rzeczywiście teraz. A można jakoś to wybierać? Nie, chyba nie. Chociaż... Nie, chyba nie. A teraz mamy kamienie. Aha, to możemy wybierać między kamieniami, między sztyletem. Aha. To można wybierać, ale nie można mieć kilku naraz, a szkoda.
A teraz mam... Nie wiem nawet co to jest. Ten, ten, ta ikonka obok kapelusza. Nie wiem, jakaś figurka czy co. Ale jakiś dźwięk słychać jak idę, czy czyżby niewidzialność? Ale nie, chyba. Tu spychamy jakąś kulę i ona leci na przeciwników, tak? I na, aha, na dół to nie idziemy, bo tam są ruchome piaski. To idziemy tędy. I znowu ruchome piaski, ale może najpierw gościa, tak? Uwaga. Aj no! Kapelusz, no właśnie straciłem. Jak tam na dół się przedostać? A można się czołgać, można tak? Nie, nie można. No dobra, idziemy. Dobra, już straciłem żyćko dwa razy, no szkoda, no trudno, dobra, ale idziemy po ruchomych piaskach. No mówiłem, że łatwo tutaj stracić żyćko albo zginąć. Czekaj, teraz na górę, jak rozumiem. No, właśnie. Nie mam już żadnego ataku. A koń może mnie zaatakować, no bez jaj! <laughs> Od początku! Nie no, z tym koniem to przeginka. To to nie było spoko. Dobra, zapoznałem się, wiem, że tutaj już niczego nie można dotykać, nikomu nie można ufać, zobaczymy. Kapelusz i złoto. Ciekawe, co daje te złoto, być może jak zbierzemy sto, to dostajemy życie czy coś. Już na górę się pewnie nie da, tak? No trudno, tam pewnie coś było w tych skrzyniach, ale już trudno, dobra. Pewnie złoto właśnie, no ale to nic. Sztylet. I kole, no, no to szkoda, że nie można tego wybierać. No nie wiem, co lepsze, czy sztylet, czy to. Może to to samo, tylko wyglądem, tylko się różni. Pewnie tak, pewnie tylko tyle, że wygląd. A, zobaczcie, ta figurka to jest, że oni się zatrzymują, ale jak ich dotkniesz, no to i tak tracisz życie, więc lipa. To po co to w ogóle jest tak naprawdę? Że oni się nie ruszają wtedy, no to, to niby łatwiej, no może troszkę łatwiej, że możesz łatwiej w nich przycelować, ale tak poza tym to szkoda gadać. Czekaj, to te skrzynie może weźmy po tych ruchomych piaskach. Złoto. To takie przy okazji pytanie, no nie wiem, ja zawsze lubię jakieś wątki poboczne na moich filmach dawać. Lubicie złoto? Nie wiem, jakieś obrączki, jakieś bransolety, jakieś łańcuszki, jakieś takie rzeczy. Ja to nie lubię takich rzeczy w ogóle nosić i, i jakoś nie jaram się złotem. Nigdy nic nie miałem złotego, srebrnego zresztą też nie i w sumie wywalone mam na to. A to tak przy okazji możecie powiedzieć, czy macie coś takiego u siebie, czy nie? No i widzicie, straciłem żyćko niepotrzebnie. No nie jest, no to tak to jest już z tymi grami retro.
No i widzisz, łatwo stracić. Już nie mam nawet kamieni. No i właśnie. Dobra, bardziej się trzeba w tej grze skupić. Bardziej, to zdecydowanie bardziej. Nie jest to łatwe, niestety. No ale to jest do przejścia, żeby nie było, że to jest w ogóle jakieś trudne jak cholera, to to jest do przejścia. Trzeba szybko reagować. Mam te noże. No a może teraz z nożami pójdziemy, może będzie lepiej. Zobaczymy. No to w sumie teraz by się przydał właśnie kamień, bo teraz nie mogę gościa w ogóle zaatakować. No jednak kamienie czasami lepsze są, jak widać. Uwaga, straciłem żyćko, trudno. Uwaga na konia. <laughs> Odejdziemy dołem może, co? No ale dołem. Ale tu kaktus jest, to nie przyjdziemy. Ale koń zniknął. Ha! Dobrze. <laughs> Uwaga, może gdzieś będzie, nie ma. O, tu mamy gościa na wieżyczce jakiejś. Wow! Po raz pierwszy w życiu ukończyłem pierwszą planszę. Wow. To sukces wielki. Jak na taką gier- gierkę. No i po wężu nawet. Ale koń znowu! Nie! Czekaj! Goni mnie! Wow. Mam... Strzelbę mam! O! To już coś. To już coś. No ale to pewnie tak samo atakuje, jak i wszystko inne. Dobra, koń znowu. Nie wiem, mam nadzieję, że zniknął już. No też głupota, że trzeba wyjść z ekranu, żeby on zniknął, nie? Ale nie mam już czym atakować, może na dole coś będzie, poczekajmy. Nie, niestety. A, że co ja żem zrobił? O rety. Nie tak.
Kamienie. Ale tu strzelba była chyba, tak? Tak. No to może będzie lepsze, no. Tam kurde, szkoda, że przy tej wieżyczce zginąłem. No jakoś tak nacisnąłem do dołu, a on się podniósł. No bo to te pady gówniane, no. Chińskie i... I wiecie, o co chodzi. Aj, dotknął, no strzelił, no trafił. No i jeden hit i po mnie będzie. I zero żyć mam. Aj, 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 aj. No nie chciałbym nie przegrać. Kurde. Będzie głupio, jakbym przegrał, bo jednak już trochę przeszedłem tutaj daleko. Jak na taką dosyć trudną grę. Przepraszam. Dobra, spróbujemy jeszcze raz, bo jednak głupio by było tak kończyć to od drugiej planszy od pierwszej. Ojej, to po co ta kontynuacja? To równie dobrze możecie dać od, od, od New Game, prawda? Ajajaj, no. Trudna gra niestety. No ale już wiadomo, co trzeba robić, no to może się przyzwyczaję i zobaczymy. Może się tym razem uda. Będę jednak te kule brał. Z tymi kulami jest lepiej, bo one niżej tak jakby lecą i można kogoś z góry zaatakować. No widzicie? Można, a wcześniej tym nożem nie dało się. Kule są lepsze. To po co w ogóle jest nóż w tej grze? Nie wiem. Nie wiem, tak żeby utrudnić, kurwa. Co ja żem odwalił teraz? Ale głupota. Popatrz. Trzeba co do pikselka stanąć, żeby w niego trafić. Uciekamy. Dobra, pierwsza plansza za mną. Strata życia. Niepotrzebnie zupełnie. I mam tylko cios ręką.
Granaty. A jak tam na górę się przedostać? Chyba z powrotem trzeba cofnąć się. O kurde, tu może być utrata życia, uwaga. No Jezu! Kurde! Ale zły jestem na tą grę. Ktoś kiedyś powiedział mądrą rzecz, że denerwowanie się to jest psucie sobie nerwów z powodu głupoty kogoś innego. No, czyli ktoś jest głupi, tak zaprojektował tą grę i ja się wkurwiam na to. Ach, głupi jestem, że tak się daje podpuszczać. No i strzelił, trafił we mnie. Aj. No i zdążył mnie trafić. Aj, tutaj trzeba być naprawdę refleks, mieć szachisty. Czasami. Nie mam już tej strzelby, ale głupio. Ale mam jeszcze trzy życia, więc może zreflektuję, ale nic nie obiecuję. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? O, ale teraz mi naprawdę głupio. Ale to też może chyba przez tego pada, znowu się chyba zaciął. Dobra, postaram się tym razem, naprawdę, bo chcę to przejść, naprawdę, uwierzcie mi, chcę to przejść. I właśnie straciłem głupio życie, głupkowato, niepotrzebnie. Aj. Chcę przejść, a się gówno staram, albo po prostu ta gra jest głupia i łatwo zginąć i nie wiem, no. Mam strzelbę, z tą strzelbą trzeba tam dojść aż pod tą wieżę, wtedy łatwo będzie załatwić tego strażnika jednego i drugiego. Można też podczas skakania strzelać. Dobra, uwaga! I nie mam strzelby, ładnie! O Jezu, dobra, mogę zginąć już, dobra. Zabijcie mnie od początku. No, no proszę, wasz, po prostu dajcie mi to przejść. Tą głupią grę. Co tu się stało teraz przed chwilą? Nie wiem. Teraz to w ogóle już nie wiem. Ostatnia szansa, jak nie, to rezygnuję. Może to była kula od tamtego gościa właśnie chyba. W dół możesz strzelać, cwaniaczku? W dół możesz strzelać? A, żeż ty. No i nie mam strzelby, ładnie, super, fajnie.
Trzeba było gwałtownie skoczyć i od razu uderzyć. Dobra, jeszcze raz spróbuję, no bo naprawdę. O, rety. Chcę to przejść, chociaż zobaczyć, co jest w następnej planszy. Wiem, że ta gra jest niewarta tego, ale zawsze byłem ciekawy. No i już straciłem kapelusz. Aj. Naprawdę łatwo tutaj zginąć, no. Aj, ale głupota, no. Boże. Nie wiem, czy mi się uda. Już coraz mniej mam chęci. Ale spróbuję, no.
Dobra. Druga plansza. No! Ledwie zacząłem. I już. Kurwa! Czekaj, tam chyba była ta strzelba, tak? No czemu ta kula nad nim przeleciała, Boże! Naciskałem atak! Żebym miał strzelbę, to bym strzelił go normalnie. O rety, już mam dość tej gry głupiej. Boże! Dość mam już tego. O rety. Serio? Naprawdę? I nie mam strzelby, Jezu! No jak mam teraz to przejść? Bez strzelby, serio? No nie da się tego bez strzelby przejść, nie da się. Ostatnie podejście i ja rezygnuję. Po prostu dość już tego mam. Pewnie się nie uda, ale zobaczę, no. Dobra, możemy już się pożegnać z tą grą.
Kurwa mać! Jak już mnie dawno tak nie wkurwiło <laughs> nic jak ta gra. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Dobra, przepraszam bardzo, ale już mnie tak żadna gra nie wpieniła jak, jak to. Już naprawdę dawno. Wow, nie wiem, przeszliście to? Gówno, kurestwo dalej, bo to, nie wiem, to chyba ten Robocop trzy, którego niedawno pokazywałem, to był nawet chyba łatwiejszy niż to. Padaka totalna, Boże. Da się to przejść na pewno, ale kurwa, to trzeba się tak nauczyć i, i mieć taką reakcję, żeby zdążyć przed ich kulami, że ja pierdolę. Wow, no dobra, nie wiem, dajcie znać, czy udało wam się przejść to dalej. No, jeśli chociaż ze mną trochę spędziliście czasu, to wynagrodźcie mnie i dajcie mi łapkę do góry i napiszcie komentarz. Jeśli nie masz pomysłu, co napisać o tej grze, to możesz równie dobrze wysłać kropkę lub napisać K D Z komentarz dla zasięgu. Oraz zasubskrybować mój kanał, jeśli być może jesteś nowym widzem, lub zachęcam Ciebie również do obejrzenia starszych materiałów, których mam nagranych na kanale ponad tysiąc. Także na dzisiaj to wszystko. No, nie wiem, czy do tego jeszcze wrócę po prostu, bo to po prostu sami widzicie, jakie to jest po prostu pojebane. No dobra, dzięki za oglądanie i zapraszam do następnych filmików. Cześć!